Michał Wiśniewski swoim rozwodem oszukał wszystkich. Według internautów powodami, dla którego para ogłosiła zakończenie związku małżeńskiego, są te związane z finansami. Czy wokaliście Ich troje i córce Apoloniusza Tajnera rzeczywiście udało się zmylić wszystkich? Michał Wiśniewski od momentu ogłoszenia swojego rozwodu z Dominiką Tajner nie schodzi z ust obserwatorów polskiego show-biznesu, którzy zastanawiają się, co mogło zakończyć relację. Wśród podejrzeń internautów znalazły się te, które związane są ze sferą finansową. Czy małżeństwu gwiazd polskiego show-biznesu rzeczywiście udało się przechytrzyć wszystkich? Jeśli tak, to skandal z udziałem wokalisty Ich troje może być jednym z największych, jaki miał miejsce w Polsce od lat. Michał Wiśniewski rozwiódł się dla finansów. Po ogłoszeniu rozwodu małżeństwa Dominiki Tajner z kultowym polskim wokalistą w internecie zawrzało od plotek. Obserwatorzy polskiego show-biznesu nie mogli uwierzyć, że Michał Wiśniewski, który przez lata deklarował miłość i przywiązanie swojej żonie, tak po prostu, z dnia na dzień, zdecydował się o odejściu od niej. Jeden z internautów, komentując artykuł na portalu W P kropka P L stwierdził, że rozpad małżeństwa ma zupełnie inne, skandaliczne podłoże. Użytkownik sieci zasugerował, że powodem odejścia pary od siebie były kwestie związane z długami wokalisty Ich troje. Fikcyjny rozwód, bo syndyk Skok Wołomin upomniał się o kasę. Wiśnia wisi trzy i pięć dziesiątych miliona, ale ma wyrok o upadłości, więc jest czysty, a Tajnerowa ma jednego milion długu, co dla niej nie stanowi żadnego problemu. Tym sposobem są trzy i pięć dziesiątych dużej bańki do przodu, napisał internauta. Czy internauta może mieć rację? Nie da się ukryć, że ten komentarz wzbudził wielkie emocje wśród użytkowników sieci, którzy w pewnej części poparli, a w pewnej zanegowali podejrzenia anonimowego komentującego spod artykułu Wirtualnej Polski. Jeden z komentujących powiedział, że twierdzenie, jakoby Dominika Tajner i Michał Wiśniewski mieli się rozwieść dla pieniędzy, jest błędne. Rozwód tu nic nie zmieni, ponieważ zobowiązania zaistniały w trakcie małżeństwa i jeśli jest wspólność majątkowa, to odpowiadają jednakowo oboje małżonkowie za powstałe zobowiązania. Dopiero po orzeczonym rozwodzie od tego czasu każdy żyje i odpowiada za siebie indywidualnie, odpisał anonimowemu internaucie inny użytkownik sieci. Nie da się ukryć, że wątek finansowy jest już kolejną próbą znalezienia odpowiedzi na pytanie, czemu właściwie doszło do rozwodu Wiśniewskich. Niektórzy uważali, że spowodowane jest to nowym związkiem wokalisty, albo jego zazdrością względem udziału Dominiki Tajner w Tańcu z Gwiazdami. Jednak wszystkie dotychczasowe tropy w sprawie okazują się błędne. Czy teoria dotycząca pieniędzy może być tą